Witam Was w nowym filmie. Dzisiaj pokażę Wam moje denko kosmetyczne. Kategoria pielęgnacja głównie i kolorówka, chociaż tej kolorówki jest bardzo mało. W pierwszej kolejności lecą żele do twarzy od CeraVe, czy tam CeraVe. Mam aż trzy z tej firmy i wszystkie trzy ponownie znajdują się w mojej łazience. Pokrótce powiem o każdym z nich. Zacznę może od, od CeraVe Blemish Control. Słuchajcie, jest to żel do twarzy, którego nie używamy codziennie, dlatego że on ma w składzie kwas salicylowy. Ja używam go raz, dwa razy w tygodniu, chociaż teraz na twarz on w ogóle nie leci, ponieważ używam retinalu i wolę nie kombinować z żadnymi kwasami, ale używam go na dekolt czy na plecy właśnie raz, dwa razy w tygodniu. Czasami nawet leci też na pośladki, ponieważ mam na pośladkach takie małe krostki i, i uważam, że świetnie sobie radzi. Więc on ponownie znajduje się w mojej łazience pod prysznicem. Raz, dwa razy w tygodniu leci na ciało. Kolejnym produktem jest również żel od CeraVe. Jest to oczyszczający żel do mycia dla cery normalnej i tłustej. W zasadzie ja go używam może z raz w tygodniu do twarzy właśnie, raczej leci na ciało, dlatego że na moją twarz on jest jednak troszeczkę za mocny. Używam go również do czyszczenia pędzli i gąbki, więc jeśli potrzebujecie lepszego oczyszczenia, to jak najbardziej jestem w stanie go polecić. I ostatnim produktem jest również żel od <laughs> CeraVe. Jest to, a właściwie nie żel, jest to krem pianka dla skóry normalnej i suchej. Ja mam cerę tłustą, bardzo tłustą, a jednak on mi się sprawdza najlepiej, także to, co piszą czasami na opakowaniu, niekoniecznie odnosi się yy, do rzeczywistości. Bardzo ładnie oczyszcza mi twarz, nie mam po nim większych problemów z zanieczyszczeniami. Jest tutaj również demakijaż. Ja akurat do demakijażu używam olejku, ale jako drugi etap w demakijażu jak najbardziej sprawdza się świetnie. Jest to mój ulubieniec. W tym roku wjechał do mojej pielęgnacji i już chyba w niej zostanie na zawsze, mam wrażenie. Idealny. Krem pianka. Polecam. Następnie wejdziemy sobie w kremy do twarzy. Skończył mi się mój ukochany krem e, Tak, to już jest przecięte, przecięta tubka, a tak naprawdę to jest krem od Physiogel, codzienne nawilżenie. Zajeżdżam go praktycznie codziennie, używam też innych kremów na dzień. Co warto wiedzieć o tym kremie, to może to, że po nałożeniu ta skóra widać, że jest, bardzo się świeci. Nie, on nie pozostawia skóry matowej, on bardzo widać go na skórze, jednak pod makijaż jest perfekto, nic się nie dzieje, jest ekstra. Czasami zdarza mi się go też użyć na noc. No tak jak widać, kupiłam kolejne opakowanie, jest to już chyba z dziesiąte albo dwudzieste opakowanie, nie mam pojęcia, nie liczę, używam, po prostu zawsze znajduje się w mojej szufladzie z pielęgnacją. Kolejnym kremem jest krem od BasicLab. Jest to bogata konsystencja, zwykły krem, którego ja już używam też od bardzo, bardzo wielu miesięcy albo lat. Wspaniale nawilża, jest idealny na noc, pozostawia skórę bardzo dobrze nawilżoną, nie jest on jakiś super tłusty i skóra się po nim nie lepi, więc jeśli chcecie używać go na noc, a nie lubicie, kiedy skóra klei Wam się do poduszki, to jak najbardziej mam też kolejne opakowanie i będę miała jeszcze na pewno kolejne i kolejne. Lecimy dalej. Następnym produktem jest olejek do demakijażu. Chyba jest to jeden z najbardziej popularnych olejków, które w ogóle istnieją na świecie. Przynajmniej tak mi się wydaje. I on mi się sprawdza super, ale mam jego zapas w szafce. Teraz testuję inny olejek i chyba ten, co teraz testuję, jest nawet lepszy, więc brawo ja. Teraz będzie mi ciężko zużyć to opakowanie, <laughs> które znajduje się w szafce z zapasami. I może co warto powiedzieć o tym produkcie, jest to olejek hydrofilny. Hydrofilny? Kurczę, tak to się mówi? Czy hydrofilny? No po prostu taki, który ładnie, który ładnie emulguje się z wodą. Nie mam problemów raczej ze zmyciem go. Może co jest jeszcze ważne, to to, że istnieją dwie wersje tego produktu. Jeden, e, pierwszy jest właśnie taki jasny, w jasnym opakowaniu, drugi jest w ciemnym i ten drugi chyba jest do skóry wrażliwej. Tamten produkt to totalny niewypał, bardzo ciężko schodzi z twarzy, nie mogę go <laughs> domyć i zużyłam go do połowy i staram się co jakiś czas gdzieś tam go zużyć, ale totalnie no, no nie sprawdził mi się w ogóle. Później mamy szampon w piance od marki HAIRBOOM.
Jest to szampon ryżowy. To jest moje kolejne opakowanie. Kupuję go co jakiś czas, to nie jest tak, że on zawsze jest w mojej łazience. Delikatnie oczyszcza skórę waszej głowy, nie podrażnia, nie zauważyłam, nie zauważyłam po nim nic niepokojącego dziejącego się na mojej głowie czy na włosach. Prawdopodobnie za jakiś czas, będąc w Polsce, ponownie go zakupię. Fajnie, fajnie się go używa, fajnie, że jest w piance. Jak wiemy, przed umyciem głowy czy włosów fajnie jest sobie zrobić e, taką piankę. Najpierw na dłoniach i dopiero wtedy myjemy tą skórę głowy. Przede wszystkim taki spieniony produkt dużo łatwiej jest po prostu zmyć. W kategorii włosy mam dwie odżywki, które ostatnio wykończyłam. Emolientowy Irys i proteinowa Orchidea. Ja o tych odżywkach nie będę zbyt wiele mówić, po prostu uwielbiam produkty od Anwen. Chyba z tej firmy stosowałam tylko i wyłącznie odżywki. Ja mam średnio porowate włosy i akurat odżywki do włosów średnio porowatych sprawdzają mi się perfekcyjnie. Więc jeśli szukacie y, świetnych produktów do włosów, to polecam Wam przetestować sobie produkty tej firmy. Zbliżamy się ku końcowi tego denka, ale tutaj muszę powiedzieć o produkcie, który bardzo mnie zaskoczył, ponieważ tak naprawdę nigdzie w internecie nie słyszałam o tym produkcie, a jest to maska do ust z Inglota. Ja ją zużyłam calusieńką i mogę o niej powiedzieć tyle, że przepięknie zmiękcza usta. Usta są po niej tak miękkie, ja po prostu byłam w szoku. Ja po prostu jestem w szoku, że o niej tak mało słychać. Ma bardzo gęstą formułę, lekko może nawet taką tępawą. Ciężko jest nałożyć ją na usta, jest bardzo gęsta, ale jak już nałożycie, to gwarantuję Wam mięciutkie usta, naprawdę. Tak jak teraz używam maski z Laneige, która jest moim też totalnym ulubieńcem, tak ta świetnie sobie daje radę i na pewno też ją zakupię jeszcze raz. Ona stała u mnie w łazience i ja po prostu po każdym tam myciu twarzy zawsze sobie maznęłam na usta. To nie musi być maska na noc, może to być po prostu taki balsam na co dzień. Przejdziemy teraz do dwóch produktów do makijażu, które ostatnio wykończyłam. Mianowicie jest to żel do brwi z Hean, jest to żel do laminacji Lamination Brow Gel. To również jest moje któreś już z kolei opakowanie. Trzyma włoski na mur beton. Ja mam bardzo długie, niesforne brwi, a jednak jest w stanie je utrzymać cały dzień. I ostatnim produktem jest tusz do rzęs. Lash Sensational, to jest Intense Black. Ja zazwyczaj używam tych wersji, które mają w nazwie Black. <laughs> Jest to mój Totalny ulubieniec, zawsze będzie w mojej kosmetyczce. Szczerze mówiąc, z opisu nie wiem, czy to jest maskara wydłużająca czy pogrubiająca, ona robi mi i to, i to. Jednak ten tusz to nie był ostatni produkt, zapomniałam, że mam jeszcze puder, który ostatnio wykończyłam. Jest to Claresa Feel the Powder. Puder pod oczy, który również kocham, mam zapas. Jest to wersja transparentna, jest jeszcze taka bardziej beżowa. Ja używam zazwyczaj tej transparentnej i on jest genialny. Podsumowując to denko kosmetyczne, tak naprawdę znajdują się tutaj produkty, które ja już wcześniej gdzieś używałam, z wyjątkiem tej maski do ust. Jest to moja pierwsza sztuka i raczej też nie ostatnia. I to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnym.